Nie byłem przy śmierci mojej mamy i nie byłem przy śmierci mojego Adama. Eee, tak.
Straszne.
A może to dobrze?
Gdy umarła moja mama, to na kilka dni przed śmiercią ją widziałem. Moja mama miała raka.
Mhm. Mhm.
I, i był to taki zaawansowany stan, że tam w jej jamie brzusznej gromadził się jakiś straszny płyn czarny, śmierdzący i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I moja mama mm, przeszła taki zabieg, że jej to tam no, ściągnęli. Ja przyje, bo i wezwano mnie, mówi to, mówią, Tomek, przyjedź, bo, bo mama jest w słabym stanie. No więc przyjechałem, a moja mama była kwitnąca. Taka,
Rozmawiałeś z nią wtedy?
tak, i ona mi powiedziała, widzisz, Tomek, co człowiek jest w stanie sobie zrobić, żeby chcieć, gdy chce żyć.
Mhm.
I jak, mm, i potem po kilku dniach umarła i ze względu na to zdanie, które mi powiedziała, to ja wręcz nie chciałem jej zobaczyć w trumnie i nie, i nie poszedłem, i nie zobaczyłem.
Mhm.
Bo wiem, że zobaczyłbym człowieka, który właśnie umarł, dopiero co, kilka godzin temu, a zachowałem ją w pamięci i w dźwięku taką żyjącą, taką z pewną, z pełną, z pełny, z pełnym pragnieniem życia.
Mhm. Mhm. Taką radość. Widzisz?